Zarejestruj się już teraz, polub i skomentuj, co myślisz, twoja opinia ma ogromne znaczenie. Dźwięk deszczu bębnił o przyciemniane szyby limuzyny, gdy Aleksander Nowak spojrzał na postać skuloną na chodniku. Dziewczyna trzęsła się pod wytartym płaszczem, jej błagalne oczy odbijały się w mokrym szkle. Nie miał zamiaru się zatrzymywać, ale coś w tym wyrazie twarzy sprawiło, że się zawahał. Opuścił okno, czując mroźny wiatr, a dziewczyna wymamrotała zduszonym głosem. Proszę pana. Jestem głodny. Aleksander westchnął. Był przyzwyczajony do takich próśb, ale u niej było coś innego. Przeszukał portfel i znalazł jakieś notatki. Wyciągnął czterysta prawdziwych banknotów i wręczył je. Dziewczyna szeroko otworzyła oczy ze zdumienia. Dziękuję panu. Niech Bóg cię błogosławi. Nie mówiąc nic więcej, Aleksander zamknął okno i nakazał kierowcy kontynuować jazdę. Dotarłszy do swojej cichej rezydencji, zdjął mokry płaszcz i nalał sobie kieliszek whisky. Przez chwilę myślał o żebraczce, ale szybko wyrzucił ten obraz ze swojej głowy. On już wykonał swoją część zadania. Następnego ranka Aleksander poszedł na cmentarz. Zwykle nie odwiedzał grobu żony, ale poczucie winy dręczyło go już od kilku dni. Gdy tylko się zbliżył, jego serce niemal stanęło. Dziewczyna z poprzedniej nocy była tam, klęcząca przed nagrobkiem Zofii Nowak. Miliarder stał nieruchomo, a szok zaparł mu dech w piersiach. Co ta dziewczyna tam robiła? Skąd znała Zofię? Zbliżył się powoli, a dziewczyna podniosła twarz, a łzy spływały jej po policzkach. Ty, wyjąkał Aleksander, czując, jak krew zamarza mu w żyłach. Przygryzła wargę, jakby chciała zebrać odwagę. Po czym drżącym szeptem wyjawił. Zofia była moją matką. Aleksander poczuł, że grunt zniknął mu spod stóp. Jego umysł wirował, nie był w stanie przetworzyć tego, co właśnie usłyszał. Zofia, matka tej dziewczyny? Jak to było możliwe? Spojrzał na nią, próbując znaleźć jakieś podobieństwo, jakąś znajomą cechę, która potwierdziłaby jego słowa. Ale zobaczył jedynie młodą kobietę z opuchniętymi oczami i podartym ubraniem, nieznajomego stojącego przed grobem swojej żony. Co powiedziałeś? Jego głos zabrzmiał bardziej szorstko, niż zamierzał. Dziewczyna spuściła głowę, jakby spodziewała się kary. Wziął głęboki oddech, zanim odpowiedział. Zofia była moją matką. Wiem, że to wydaje się niemożliwe, ale przysięgam, że to prawda. Aleksander zatoczył się do tyłu i przyłożył rękę do czoła. To niemożliwe. Zofia nigdy nie miała dzieci. Albo przynajmniej nigdy nic nie wiedział.
Ich małżeństwo było naznaczone miłością, ale także tajemnicami. Nigdy nie wyobrażał sobie, że jedno z nich okaże się aż tak niszczycielskie. Kłamiesz, mruknął, próbując odzyskać kontrolę. Ożeniłem się z Zofią. Gdyby miała córkę, wiedziałbym. W oczach dziewczyny pojawił się ból. Mam na imię Emilia, powiedziała drżącym głosem. I nie kłamie. To imię uderzyło Aleksandra niczym cios. Przypomniał sobie. Jeszcze przed ślubem Zofia wspominała o młodszej siostrze, która zbyt wcześnie zaszła w ciążę. Dziecko, które nigdy nie było mile widziane w rodzinie. Ale to nie było możliwe. Zofia zawsze mówiła, że dziecko zostało oddane do adopcji. To nie ma sensu, Aleksander pokręcił głową. Zofia nigdy mi nic nie mówiła o tym, że będzie miała córkę. Emilia przełknęła ślinę. Bo myślała, że nie żyje. To stwierdzenie uderzyło w niego niczym piorun. Aleksander poczuł, jak serce zaczyna mu walić, a whisky wypita poprzedniego wieczoru skręca mu się w żołądku. Co? Jego głos był prawie niesłyszalny. Ona nigdy się nie dowiedziała, kontynuowała Emilia, ściskając kurczowo płaszcz, jakby bała się, że się rozpadnie. Moja babcia ją okłamała. Powiedział, że umarłam przy porodzie. Ale tak naprawdę porzucił mnie w sierocińcu i całe życie nie wiedziałam, kim jest moja matka. Aż do tej pory. Aleksander nie mógł oddychać. Jego wzrok przeskakiwał z nagrobka Zofii na stojącą przed nim młodą kobietę. Wszystko, co wiedział o swojej żonie, było kłamstwem? Aleksander poczuł, jak serce wali mu w piersi. Zimne powietrze cmentarza zdawało się go dusić, ściskając mu gardło. Jak to możliwe? Zofia spędziła u jego boku lata, dzieląc się sekretami, marzeniami i nigdy nie wspomniała o córce. Chciał wątpić, chciał wierzyć, że Emilia jest po prostu oportunistką, ale ból w jej oczach był prawdziwy. Ja nie wiem, co powiedzieć, wyjąkał, wciąż próbując to zrozumieć. Jak się dowiedziałaś, że Zofia jest twoją matką? Emilia odwróciła wzrok, ściskając ramiona, jakby chciała uchronić się przed bolesnym wspomnieniem. Przez lata szukałem odpowiedzi. Dorastałem w rodzinach zastępczych, ale nigdy nie zostałem w żadnej z nich wystarczająco długo. Kiedy skończyłam osiemnaście lat, znalazłam w sierocińcu stary dokument. Było tam nazwisko mojej matki. Zofia Kowalska. Ale gdy jej szukałem, dowiedziałem się, że zmarła rok temu. Aleksander poczuł, jak coś ściska mu gardło. Zofia zmarła dokładnie dwanaście miesięcy temu, będąc ofiarą agresywnego raka. Trzymał ją w ramionach, gdy uciekało z niej życie, nie podejrzewając, że nosi w sobie tak druzgocącą tajemnicę.
Dlaczego nie przyszedłeś wcześniej? Zapytał, próbując powstrzymać drżenie głosu. Emilia roześmiała się bez humoru, w jej oczach pojawił się smutek. Myślisz, że było łatwo? Nie miałem ani pieniędzy, ani wystarczających informacji. Przez miesiące mieszkałem na ulicy, oszczędzając każdy grosz, żeby móc tu przyjechać. Kiedy w końcu tam dotarłem, zastałem tylko grób. Aleksander poczuł miażdżący ciężar na piersi. Nigdy nie musiał martwić się o pieniądze, głód ani zimno. Podczas gdy on i Zofia mieszkali w luksusowej rezydencji, jej córka błąkała się po ulicach, nie znając prawdy. I tak, zawahał się. Dlaczego byłeś tu wczoraj wieczorem? Emilia spojrzała na niego z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Ponieważ musiałem ją zobaczyć. Potrzebowałem poczuć, że ona nadal jest ze mną. Nie miałem nic, aż do momentu, gdy nieznajomy zatrzymał samochód i dał mi czterysta rieli. Aleksander wstrzymał oddech. Połączenie między nimi zamknęło się jak pułapka. Nie wiedział, że poprzedniej nocy pomógł swojej pasierbicy. Emilia przyglądała mu się przez chwilę, po czym westchnęła ze znużeniem. Niczego od ciebie nie chcę. Nie jestem tu dla pieniędzy ani dla jałmużny. Chciałem tylko wiedzieć, kim jest moja matka, i teraz już wiem. Odwróciła się, by odejść, ale Aleksander poczuł, jak ogarnia go nagła rozpacz. Czekać. Zatrzymała się, nie odwracając się. Gdyby Zofia o tobie wiedziała, na pewno by cię pokochała. I, i może jest już za późno, ale chcę dowiedzieć się o tobie więcej. Emilia zawahała się. Przez chwilę Aleksander bał się, że ona odejdzie. Ale potem powoli skinęła głową. A potem zabierz mnie tam, gdzie ona naprawdę była. Cisza w samochodzie była gęsta i pełna niewypowiedzianych wspomnień. Aleksander jechał ze stałą prędkością, od czasu do czasu odwracając wzrok od Emilii. Wpatrywała się w mijany krajobraz, a jej drżące palce zaciskały się na znoszonym materiale płaszcza. Masz dokąd wrócić? Zapytał Aleksander, przerywając ciszę. Roześmiała się bez humoru. Nie. Aleksander zacisnął zęby. Był jednym z najbogatszych ludzi w kraju, a mimo to córka jego zmarłej żony błąkała się po ulicach bez niczego. Poczuł ukłucie winy. Gdyby tylko wiedział wcześniej, gdyby tylko Zofia mu zaufała. Zabiorę cię do siebie, powiedział stanowczo. Emilia spojrzała na niego podejrzliwie. Nie potrzebuję twojego współczucia. Westchnął. I nie okazuje litości. Po prostu szansa, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o swojej matce. Zawahała się na kilka sekund, zanim w końcu wymamrotała. Wszystko dobrze. Dwór Aleksandra odzwierciedlał jego bogactwo, okazały, cichy, pełen luksusu, ale pusty.
Od śmierci Zofii w pomieszczeniu nie było nic poza zimnymi ścianami. Biznesmen otworzył drzwi i dał Emilii znak, żeby weszła. Jego wzrok wędrował po sali, wchłaniając każdy szczegół. Blask marmuru, oprawione obrazy, ogromne schody prowadzące do sypialni. Ale zatrzymało ją jedno konkretne zdjęcie. To jej? Aleksander podążył za jego wzrokiem. Było to zdjęcie Zofii uśmiechającej się do aparatu w ogrodzie. Ten sam uśmiech, który kochał. Ten sam uśmiech, który teraz istniał już tylko w pamięci. Tak, powiedział głosem pełnym nostalgii. Emilia dotknęła ramki, a jej oczy zaszły łzami. Wyglądała na szczęśliwą. Tak, odpowiedział Aleksander i po raz pierwszy poczuł, że być może nie jest to cała prawda. Zaprowadził Emilię do salonu i nalał sobie whisky. Odmówiła, gdy jej to zaproponował. Jaka ona była? Zapytała Emilia łamiącym się głosem. Aleksander wziął głęboki oddech. Jak streścić słowami Zofię? Mocny. Mądry. Uparty, uśmiechnął się. Ale przede wszystkim miał wielkie serce. Emilia spojrzała w dół. To dlaczego nigdy mnie nie szukałeś? Pytanie zawisło w powietrzu niczym cios. Aleksander nie miał odpowiedzi. Zofia nigdy nie dowiedziała się o istnieniu Emilii, ale co jeśli wiedziała? Czy by spojrzał? Podszedł bliżej, czując ciężar na piersi. Nie wiem, Emilio. Ale zapewniam cię, że gdyby wiedziała, zrobiłaby dla ciebie wszystko. W jej oczach błyszczała mieszanina bólu i nadziei. Tak bardzo chciałbym, żeby to była prawda. Aleksander poczuł gulę w gardle. I wtedy przyszedł mu do głowy pewien pomysł. Coś, co mogłoby pomóc im obojgu znaleźć odpowiedzi, których tak rozpaczliwie potrzebowali. Odkryjmy prawdę razem. Była już prawie północ, gdy Aleksander wyciągnął jedno z zakurzonych pudełek z szafy Zofii. Nie dotykał jej od czasu jej wyjazdu, ale teraz, mając u boku Emilię, poczuł, że nadszedł czas, by zmierzyć się z przeszłością. Być może jest tu coś, co potwierdza twoją historię, powiedział, wyciągając stare papiery i albumy. Emilia uważnie obserwowała każdy przedmiot. Nagle zakrztusiła się, trzymając w dłoniach pożółkły liść. To był list, napisany ręcznie, kaligrafia elegancka i precyzyjna. Nazwisko u góry sprawiło, że serce Aleksandra zaczęło bić szybciej. Dla mojej córki. On i Emilia wymienili zszokowane spojrzenia, po czym zaczęli wspólnie czytać. Moja droga, jeśli ten list kiedykolwiek dotrze do ciebie, będzie to oznaczało, że życie okrutnie mnie oszukało. Zawsze wierzyłam, że umarłaś przy narodzinach, ponieważ tak mi powiedziano. Ale głęboko w sercu coś zawsze mówiło mi, że to kłamstwo.
Jeśli kiedykolwiek dowiesz się, kim jestem, chcę, żebyś wiedziała, że nigdy cię nie opuściłam. Oddałabym wszystko, żeby trzymać cię w ramionach. Emilia przycisnęła list do piersi, a jej ciałem wstrząsał szloch. Aleksander poczuł ucisk w gardle. Ona cię kochała, wymamrotał, czując, jak ogarniają go silne emocje. Ból w oczach Emilii zaczął ustępować miejsca czemuś nowemu, nadziei. Po raz pierwszy miała dowód, że Zofia nigdy o niej nie zapomniała. Ale nagle coś przykuło uwagę Aleksandra. Na dole listu znajdowało się imię i nazwisko oraz adres. Co to jest? Wskazał. Emilia za, żeby powstrzymać łzy, i przeczytała na głos. Jan Kowalski. Tak miał na imię mój dziadek. Krew Aleksandra zmroziła się. Wiedział, że Jan był ojcem Zofii, człowiekiem surowym i tradycyjnym. Jeśli był zamieszany, być może okazał się kluczem do ujawnienia całej prawdy. Musimy go znaleźć. Dwa dni później Aleksander i Emilia stali przed starym domem na polskiej wsi. Adres ten przywiódł ich tutaj, a napięcie było wyczuwalne w powietrzu. Aleksander zapukał do drzwi. Kilka sekund później odebrał starszy mężczyzna. Jego oczy zweziły się, gdy je zobaczył. Kim jesteś? Emilia zrobiła krok naprzód. Czy ty jesteś Janem Kowalskim? Mężczyzna zawahał się. Tak, kto pyta? Wzięła głęboki oddech. Moja matka miała na imię Zofia. A ja jestem Emilia. Twarz starca zbladła. Przylgnął do framugi drzwi, jakby podłoga zniknęła. To, to nie jest możliwe. Skłamałeś jej. Oskarżyła Emilia, a jej głos łamał się z emocji. Powiedziałeś, że umarłem, a przecież oddałeś mnie do sierocińca. Oczy mężczyzny napełniły się łzami. Ja zrobiłem to, co w tamtym momencie uważałem za słuszne. Zofia była za młoda i myślałam, że dziecko zniszczy jej życie. Ukradłeś nam szansę na bycie rodziną. Krzyknęła Emilia, czując ogromny ból. Jan szlochał. Żałuję tego. Codziennie. Ale nigdy nie miałem odwagi, żeby powiedzieć prawdę. Aleksander poczuł ciężar bólu w oczach starca, ale wiedział, że nie wymaże on utraconych lat. Prawda w końcu wyszła na jaw. Teraz od ciebie zależy, co z tym zrobisz. Jan padł na kolana, trzymając Emilię za ręce. Przepraszam, proszę. Zawahała się. Jej serce było w kawałkach, ale w głębi duszy wiedziała, że żywienie urazy nie przywróci życia jej matce. Nie mogę zapomnieć, powiedziała, a jej oczy napełniły się łzami, ale mogę spróbować wybaczyć. Jan płakał, a Aleksander czuł, że coś się tam zmieniło. Cykl bólu w końcu zaczął się zamykać. W kolejnych miesiącach Emilia zaczęła odbudowywać swoje życie.
Aleksander zaproponował jej swój dom, ale ona postanowiła zacząć od nowa, mając teraz prawdę po swojej stronie. Znalazła pracę, studiowała i z czasem stała się silną i niezależną kobietą. Aleksander z kolei zdał sobie sprawę, że jego serce, wcześniej puste, zaczęło się znów wypełniać. Razem odwiedzili grób Zofii, opowiadali jej historię, dzielili się śmiechem i łzami. I powoli to, co kiedyś było bólem, przerodziło się w tęsknotę, a tęsknota w miłość. Nigdy nie myślałam, że jeszcze znajdę rodzinę, powiedziała Emilia, trzymając Aleksandra za rękę w słoneczny dzień na cmentarzu. Uśmiechnął się. I nigdy nie myślałam, że będę miała córkę. Uścisnęli się i w tym momencie oboje wiedzieli, ich historia nie dotyczyła straty, lecz ponownego spotkania. Przeszłość bolała, ale przyszłość była pełna nadziei.